Witaj. Dzisiaj porozmawiamy o platformie systeme.io. Od razu zaznaczam, nie jestem specjalistą od tej platformy, dopiero niedawno zacząłem się nią bawić. Mam tam swój pierwszy landing page. Jeżeli byś miał jakieś pytania, no mogę nie potrafić odpowiedzieć, skorzystaj z pomocy. Pomoc niestety tylko po angielsku. I druga ważna uwaga, pomoc w ogóle nie jest dostępna w momencie, kiedy masz włączony język polski na stronie. Trzeba się na chwilę przełączyć na angielski, skorzystać z pomocy i wrócić do polskiego. No mi osobiście jednak angielski troszeczkę utrudnia życie, coś tam umiem, ale za mało, więc no możesz to jakoś rozwiązać, nie wiem, podpiąć się pod NotebookLM na przykład, o którym już wspominałem wcześniej na kanale, albo poszukać jakichś tutoriali, które będą przetłumaczone na polski. Ja tak zrobiłem na start, a potem już naprawdę uwierz, że jak załapiesz filozofię funkcjonowania tej platformy, będziesz po prostu w stanie sobie siedzieć i po swojemu kombinować, po swojemu się jakoś tego wszystkiego uczyć. Ok. Logujemy się na Systeme, dostajesz taki ekran. Dużo i mało, tak? U góry jest menu, bo na sam ekran w zasadzie ma tylko jakiś tam prosty wykresik. U góry jest bardzo dużo pozycji, które możesz sobie przejrzeć. To już daje jakiś tam wgląd w to, co ten system może, ale jeszcze nie wszystko, bo za chwilę przejdziemy dalej. Na zachętę Systeme bardzo dużo oferuje za darmo. I teraz właśnie Ci pokażę plany, pokażę Ci, jak to wygląda. Wchodzimy sobie tutaj. Jak widzisz, są 4 plany darmowe i 3 płatne. Ja mam cały czas jeszcze bezpłatny, ale słuchaj, ile tutaj jest dostępnych pozycji. Kontakty. Możesz sobie zbierać maile do różnych kampanii mailowych, do tego, żeby później wysyłać, jak to się to kurde nazywa. Kontakty, tak? Do 2000 w darmowym planie. Możesz tworzyć lejki sprzedażowe, do 15 kroków w lejku. Możesz stworzyć swój blog, kurs, sklep cyfrowy, 3 produkty w sklepie cyfrowym i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tego wszystkiego czytał. Tu oczywiście każdy następny plan, każda następna taryfa ma coraz większe te możliwości. Kampanie e-mailowe, upselle, testy AB, kupony swoje możesz dawać, tak? Domeny niestandardowe, którymi my się dzisiaj zajmiemy, webinary, webinarów jedynie nie ma w darmowym planie i w następnym, jest dopiero od trzeciego planu, który się nazywa właśnie webinar.
A poza tym zwróć uwagę, że tutaj z boku jest jeszcze kolumna, która daje jeszcze dodatkowe możliwości, tak? Podłączasz sobie bramki płatnicze. Możesz tworzyć swoje subskrypcje. No e-maile, o tym będziemy kiedyś rozmawiać. O lejkach już wspomniałem, z tym, że tu jest kontrola tych lejków. U góry w menu się tworzy, a tu masz potem kontrolę nad tym. Wysyłka, program partnerski możesz utworzyć nawet swój. To nie chodzi akurat o ten program partnerski, który dotyczy samego systemu, tylko możesz stworzyć swój. Domeny niestandardowej, tym się zajmiemy dzisiaj. Publiczne klucze, ja nawet nie wiem, o co chodzi, integracje, webhooki. W każdym razie tych możliwości jest bardzo, bardzo dużo. Link do samej platformy dam na dole w opisie filmu. No wkleję tam oczywiście mój link partnerski, jeżeli byś się kiedykolwiek zdecydował skorzystać z jakiegoś planu płatnego, no to ja tam jakieś grosze na tym z tego będę miał. Jeżeli tak nie chcesz, ok, wpisujesz sobie gdzieś tam w wyszukiwarkę, czy od razu w adresie wpisujesz systeme.io i przenosi się na tą platformę, możesz się tam bez żadnych partnerskich linków logować. Czym my się zajmiemy dzisiaj? Zajmiemy się podpinaniem tak zwanej domeny niestandardowej. U mnie to będzie subdomena. Po co nam to? To jest potrzebne do tego, żeby inaczej. Systeme.io daje Ci tak jakby Twoją domenę tutaj u nich. Tak? Ona się składa z nazwy Twojego maila .systeme.io. Proste, ale przypuszczalnie masz już swoją domenę i chciałbyś ją tutaj wykorzystać. No żeby to jakoś, żeby ta strona była już spersonalizowana na Ciebie, czy na Twoją firmę, czy jak to będziesz robił, tak? Da się ją tutaj podpiąć bez problemu. Ja akurat nie chciałem podpinać głównej domeny, ona na razie kieruje na inną stronę, później prawdopodobnie będą tam przetasowania w tym wszystkim, ale nie o tym teraz. Natomiast gadałem sobie troszeczkę w tym temacie z Perplexity, on mi podsunął, żebym po prostu stworzył subdomenę i ją tutaj podpiął. Jak to zrobić? Wchodzimy sobie w domeny niestandardowe. I tutaj jest pierwsza domena, którą ja dostałem od systeme.io, oparta na moim mailu i moja subdomena utworzona na tej mojej, że tak powiem, oficjalnej, tak? Dlaczego ja od razu się nie logowałem z tej oficjalnej, z mojego takiego służbowego e-maila? Dlatego, że ja go nie chciałem zaśmiecać. Wiadomo, że takie platformy wysyłają potem jakieś mailingi. Ja nie chciałem sobie tam zaśmiecać, logowałem się z Gmaila, natomiast później właśnie stwierdziłem, że tą domenę dobrze by było podpiąć. Jak to robimy? Ja co prawda nie podepnę tutaj drugiej, bo w darmowym planie mogę podpiąć tylko jedną, ale pokażę Ci, jak to zrobić.
Tak naprawdę nie muszę tego robić, żebyś to zobaczył, tak? Tutaj u góry z prawej strony jest taki przycisk dodaj domenę. Jeżeli ja go teraz nacisnę, bach, otwiera się okienko. Wpisuję sobie tutaj nazwę domeny, wpiszesz sobie swoją. Wtedy się przycisk zapisz tutaj zrobi się podświetlony, tak? Wpiszesz, klapniesz sobie zapisz. Ja to na razie zamknę i w tym momencie otworzy Ci się takie okienko. Ja tutaj teraz wybluruję, bo prawdopodobnie są tutaj jakieś wrażliwe dane na moją stronę, ale dostaniesz takie okienko i tutaj co teraz zrobisz? Co to jest? Konfiguracja DNS dla Twojej domeny. Ja kompletnie nie jestem techniczny, jeżeli chodzi o właśnie o domeny, o strony www i tak dalej, ale to naprawdę nie jest trudne. Co z tym wszystkim trzeba zrobić? Trzeba zrobić tyle, że wchodzisz sobie do swojej, jeszcze raz, coś mi dzisiaj zamula. Wchodzisz sobie do swojego dostawcy, tam u którego masz domenę, tak? Wykupioną u mnie to jest LHPL. Serwery, strony www. I tu jest teraz taki widok. Tu widać moją domenę i tu widać moją subdomenę, którą utworzyłem. Przy domenie jest coś takiego jak edytuj DNS. Podobno w niektórych przypadkach subdomena może mieć tutaj osobno. U mnie akurat jest tak, że wszystkie DNS-y są przy domenie, więc wchodzę sobie w opcję edytuj DNS i otwiera mi się, czekamy chwileczkę, takie okienko. I co teraz trzeba z tym zrobić? Klikasz dodaj, masz okienko do wpisywania rekordów DNS i teraz wracasz się z powrotem. Na środku jest CNAME. Ustawiasz sobie tutaj CNAME. OK. Wchodzisz tu, zaznaczasz ten pierwszy, dajesz mu Ctrl C, wracasz, wchodzisz, Ctrl V. OK. Przechodzisz z powrotem, bierzesz drugą wartość, zaznaczasz, Ctrl C, wracasz, Ctrl V. I teraz wystarczy kliknąć dodaj. Ja tego teraz nie zrobię oczywiście, bo to już jest dodane, nie chcę tutaj zamieszać. Klikniesz dodaj, co jest z tym, nie wiem. Ja to zostawiłem tak, jak jest oryginalnie. Konsultowałem się zresztą też przez Perplexity, co z tym zrobić. Powiedział, że jeżeli nie ma tutaj wartości podanej jakiejś innej, to najlepiej to zostawić. Jeżeli się na tym znasz lepiej, możesz sobie to przestawić. OK.
Klikasz zapisz. Ja anulowałem, klikam zapisz. To samo robisz z tym drugim rekordem. I to tyle. I to tyle. Jeżeli zapiszesz ten drugi, wystarczy poczekać. I teraz jak długo? No, niektóre źródła podają, że w granicach kilku, kilkunastu minut, nawet do 24 godzin. Ja sprawdzałem jeszcze po kilku godzinach i jeszcze to nie było zrobione. Potem już mi się nie chciało tego sprawdzać, po prostu szedłem na drugi dzień i wszystko było ok. Skąd wiadomo, że jest wszystko ok? Ano pisze Ci się tutaj, że jest gotowe do użycia. Oryginalnie domyślna jest ta pierwsza domena, która była ustawiona. No u mnie już jest teraz domyślna jako druga ustawiona, ale gdzie coś to zmienia? Te trzy kropeczki, klikasz, oznacz domenę jako domyślną i od tej pory to będzie ta, która się będzie zawsze włączała. Jeżeli tego nie zrobisz, to potem po prostu tak czy inaczej możesz ją ręcznie przestawić, ale jeżeli cały czas będziesz korzystał z jednej z nich, to po prostu prościej jest sobie to przestawić. Proste? Proste. Polecam tą stronę, polecam tą platformę, naprawdę jest bardzo dużo rzeczy tutaj dostępnych. Ja jeszcze następnym razem pokażę, jak się podpina maila, bo tam miałem drobny problem z tym, aczkolwiek no, z mojej prywatnej głupoty, bo po prostu nie wiedziałem, o co chodzi. Jeżeli będę miał jeszcze jakieś fajne informacje odnośnie tej strony, pokażę też w następnych jakichś odcinkach, jak sobie stworzyć choćby landing page właśnie, choćby jakiś może prosty lejek już zobaczymy, bo pokażę, jak to u mnie jest spięte, dlatego że ja sprzedaję w ramach działalności nierejestrowanej i ja mam troszeczkę to może nie tyle skomplikowane, ile niepotrzebnie zamieszane, ale właśnie po to, żeby sobie kontrolować działalność nierejestrowaną. Dobra, jak to zwykle na koniec youtuberzy, słuchaj, spodobało Ci się, zostaw mi tam łapę, może zostawić komentarz, zasubskrybuj kanał, jeżeli chcesz więcej takich treści. Ja się na razie żegnam. Do następnego razu. Elo.